Mi to są stare screeny. Nie wiem, czy ja mogę. Jak się to sprawdza? Jak się to nazywa? Epicki twórca. Epic Creator. Epic Games. Apply now. Sign in. To jest chyba tutaj. No, zaloguj mnie. Nie mogę mówić. To wam powiem, czy fajnie, czy nie fajnie. Powiem wam, czy w ogóle mogę wypłacić.
Oskareczku wpłacił 5 złotych. Mandziucha, domyślasz się, o kogo chodzi Zanemu, że przyczynił się do usunięcia jego kodu twórcy?
Nie mam bladego pojęcia, bo nie byłem w tej aferce.
KC.
Uwaga, czat. Zarobiłem na was z kodu twórców. Z kodu twórców 3 cyfry. Zatem niewiele.
Tego materiału. Tutaj widzimy, że już też się odniosłem, ale chciałem, żeby to było w tym materiale wszystko. Także no.